Cześć, witam serdecznie, jestem Spiegol i zapraszam na kolejny odcinek, tym razem odcinek z serii Minecraft dla początkujących, drugi już odcinek i pokażemy sobie, jak wystartować z nowym światem, jak rozpocząć swoją przygodę w Minecrafcie, czyli totalne podstawy, zwłaszcza dla nowych osób, które dopiero zaczynają przygodę z Minecraftem. Zapraszam. Tak jak widzicie, mamy zupełnie nowy świat, goły świat, my też nic nie mamy. Jest słońce, które wschodzi tutaj. No i mamy cały dzień, żeby przygotować się, zanim nastanie noc, bo gdy nastanie noc, to będą moby, będą niebezpieczeństwa. I teraz co musicie wiedzieć na sam początek? Guzikiem E otwiera się ekwipunek, mamy wtedy tutaj nasz plecak i wszystkie rzeczy, które możemy ubrać. Można też włączyć ściągę tutaj rzeczy do budowania, póki co tutaj nic nie ma, bo nic jeszcze nie wybudowaliśmy. I tu na dole macie pasek życia, serduszka, pasek jedzenia, czyli czy jesteśmy głodni, czy nie, czy mamy siłę, żeby pracować. Poniżej jest pasek doświadczenia. I tu na samym dole jest pasek podręczny, rzeczy podręcznych. No i pierwsze, co trzeba zrobić, to trzeba znaleźć trochę drewna. Jak najszybciej staramy się iść do pierwszego drzewa po prostu i zlikwidować ręką troszeczkę drewna, zebrać tego drewna, żeby móc zacząć budować podstawowe rzeczy. Podstawowe rzeczy i już powiem, co to tak naprawdę jest. Polecam od razu kasować całe drzewa, nigdy nie zostawiać drzewa, na przykład takiego jednego kawałka, bo wtedy te liście będą tutaj wisiały Wam na świecie. No i niestety będzie to niezbyt ładnie wyglądało. Gdy mamy drewno, zmieniamy wszystko na deski. Z desek budujemy 4 deski, to jest stół rzemieślniczy. Robimy sobie stół rzemieślniczy. Lewym przyciskiem myszy dwa razy klikam, zbieram wszystko, lewym odkładam, prawym odkładam pojedynczo, a jak trzymam lewy i rozkładam tak, to się porówno rozkładają. Takie małe podpowiedzi z mojej strony. I teraz, gdy mamy stół rzemieślniczy, to robimy pierwsze podstawowe narzędzia. Najpierw będziemy potrzebowali troszkę patyków. Powiedzmy, żebyśmy mieli zapas i teraz robimy sobie podstawowe narzędzie, czyli kilof. I tyle pozostaniemy, jeśli chodzi o drewniane rzeczy. Tylko i wyłącznie kilof nam jest potrzebny, żebyśmy dostali się po kamień. O, zobaczcie, trafiliśmy bardzo szczęśliwie, bo jest wioska tuż obok w Nowym Świecie, ale najpierw pokażę, co zrobić, żeby sobie poradzić bez wioski. Co zrobić, żeby sobie poradzić bez wioski, żeby przetrwać pierwszą noc i rozpocząć przygodę w Minecrafcie. Gdy macie już kilof, wkopujemy się gdziekolwiek, gdzieś pod ziemię, żeby zdobyć troszkę kamienia. O, i widzicie, mamy kamień. Mamy kamień i potrzebujemy tego kamienia niezbyt dużo. Na początek wystarczy nawet 3, żeby zrobić lepszy kilof.
I później lepsze kamienne narzędzia. Mamy to, więc możemy zrobić sobie kamienny kilof w ten sposób i hop, i mamy. I ja bym zrobił jeszcze od razu, skoro mamy trochę zapasu kamienia, to zrobiłbym miecz. Tu możemy sobie włączyć, o zobaczcie, i wtedy mamy ściągę też z różnych rzeczy. Miecz i kilof na sam początek i później będziemy potrzebować więcej kamienia. Zaraz sobie ten kamień wykopiemy, tylko przejdziemy jeszcze do najważniejszej rzeczy. Tak jak mówiłem, słońce idzie, wzeszło, jest mniej więcej środek dnia. Gdy zajdzie za horyzont, no to już niestety będą moby agresywne i będą nas atakować. Musicie więc znaleźć, jak szybko się da owce, takie zwierzątka. Możemy je ostrzyc nożyczkami, ale nie mamy jeszcze żelaza, więc niestety musimy się ich, brzydko mówiąc, pozbyć, zaatakować i wtedy wypadnie i jedzenie, i wełna. Nożyczkami tej wełny byłoby więcej, ale niestety mieczem wypada tylko jedna wełna i co więcej, zobaczcie, tu mamy jeszcze owce, ale w innym kolorze. Natomiast my musimy mieć wełnę, trzy wełny w tym samym kolorze. Trzy wełny w tym samym kolorze, żeby zrobić łóżko. Także przyfarciliśmy, jesteśmy na polanie, mamy trzy wełny i już możemy sobie zrobić łóżko w naszym craftingu. Tutaj go gdzieś zostawiliśmy, tak, stół. I zobaczcie, łóżko robi się w ten sposób. Trzy deszki, trzy wełny i już jesteśmy zabezpieczeni. Teraz następnym ruchem jest wykopanie troszkę więcej kamienia. Wykopaliśmy już troszkę więcej kamienia. Przy okazji zrobiłem tu taką małą jaskinię, można powiedzieć, ale do tego zaraz przejdę. Gdy mamy już ten kamień, możemy zrobić sobie podstawowe narzędzia, czyli siekiera do ścinania drewna, łopata do kopania ziemi, miecz do walki, kilof do obrony, motyka będzie potrzebna do zrobienia upraw. Możemy też sobie ją zrobić na początek, a co tam. I jeszcze bardzo ważna rzecz, piec na sam początek, który będzie nam potrzebny. I teraz mamy narzędzia, więc możemy wydobywać już troszkę szybciej surowce. Wydobywać troszkę szybciej surowce. Powiedzmy, że pójdziemy sobie ściąć troszkę sobie drewna jeszcze, żeby zrobić pewne kolejne ruchy, pewne kolejne rzeczy, które będą nam potrzebne, żeby nawet palić nim też na początek w piecu, bo do pieca potrzebny jest węgiel, ale jeśli nie mamy węgla, no to musimy sobie poradzić. Będziemy też potrzebować drzwi chociażby, żeby schować się na noc z naszym łóżkiem, choć możemy też przespać się na otwartym terenie, ale bezpieczniej jest schować się pod ziemią. Bezpieczniej jest schować się pod ziemią. Ok, tyle wystarczy. Oczywiście takiego drzewa nigdy nie chcemy zostawiać, chcemy go ściąć do samego końca, ale tutaj na potrzeby poradnika, żeby było szybciutko i króciutko, nie będę już go całkowicie, całkowicie ścinał. Wracamy do naszej dziury w ziemi No i co trzeba zrobić? Ja bym zrobił tak, przede wszystkim troszeczkę więcej drewna potrzebujemy, więc potrzebujemy to. Zrobiłbym za pomocą tego drewna drzwi, czyli w ten sposób sobie rozdzielamy i mamy drzwi. Mamy drzwi, dostaliśmy recepturę nową i możemy je wstawić chociażby tutaj, żeby wejść do naszej jaskini. Aczkolwiek troszeczkę bym to wyrównał i tutaj zrobimy sobie podłogę, a tu zrobimy sobie o daszek, tak żeby mieć takie wejście. Robimy sobie drzwi i można powiedzieć, że na noc już jesteśmy zabezpieczeni. Czemu? Bo mamy wszystko, co tak naprawdę na sam początek nam potrzeba. Mamy tutaj jakieś pomieszczenie, gdzie możemy postawić sobie piec, możemy postawić sobie nasz stół craftingowy i stawiamy sobie łóżko. Klikamy na łóżko, mamy teraz ustawiony punkt odrodzenia, czyli jeśli coś nas pokona, jeśli zginiemy, to odrodzimy się w tej naszej jaskini. I mamy podstawowe rzeczy. Do pieca możemy napalić w nim deskami i wkładamy sobie jedzenie. Surowe baranina, to co wypadło nam z owcy, dzięki temu będziemy mieli pierwsze jedzenie. I surowce mamy jak najbardziej zrobione. Co polecam jeszcze zrobić? Polecam zrobić jeszcze na sam początek, żeby zbędne rzeczy zostawiać, dwie skrzynie. Dwie skrzynie i wtedy możemy sobie zrobić podwójną skrzynię i tutaj zbędne rzeczy, które powiedzmy wiemy, że będą nam chwilowo niepotrzebne, można sobie zostawić. Zobaczcie, że te rzeczy, których używam cały czas, mam tutaj w tym pasku podręcznym, żeby było blisko, nie? Poza tym, że mamy jedzenie z owiec, można je jeszcze zdobywać też w inny sposób. Jednak zanim pokażę, jak zdobywać jedzenie, no to widzicie, zbliża się noc. Zbliża się noc, więc musimy się schować, bo za chwilę może się tu zrobić bardzo, bardzo niebezpiecznie, no bo wypadną tutaj agresywne moby. Zombiaki, szkielety, creepery, pająki i mogą nas zaatakować. Jeszcze tu niestety mamy u siebie ciemno, bo nie znaleźliśmy węgla, ale o tym za chwilę razem z węglem i ze zwierzętami i z jedzeniem pokażę. I jest postęp słodkich snów. Dotrwaliśmy do pierwszej nocy dzięki owcom i dzięki zrobionemu łóżku. I teraz widzicie, wychodzimy z naszej jaskini, słońce wschodzi i mamy drugi dzień. Idziemy poszukać sobie troszkę jedzenia. Polecam, bardzo warto zniszczyć troszkę trawy. Jak niszczę trawę, to jest szansa, że wypadną, o, ziarenka. Wypadły mi ziarenka, na razie jedne, już drugie i tu chyba trzecie. I te ziarna będzie można zrobić z nich pole, zasiać. Jeśli macie blisko wodę, to robicie sobie w ten sposób. 4 kratki od wody można zrobić i ona wtedy będzie się tutaj ta gleba nawadniała, bo jest blisko wody.
Zasialiśmy sobie tutaj ziarno i będziemy mogli z pszenicy zrobić chlebek, więc już mamy kolejne źródło jedzenia. Co więcej, to możemy sobie iść upolować inne zwierzęta albo znaleźć na przykład jagody, jabłka z drzew, chociaż to jest troszkę czasochłonne. Więc mamy praktycznie wszystko, słuchajcie, mamy wszystko, żeby przetrwać na początku. Mamy jedzenie, mamy schronienie, mamy tutaj na dole wszystkie narzędzia podstawowe, ale oczywiście trzeba coś więcej, więc może pokażę Wam teraz, jak macie szczęście i traficie na wioskę, co tam można sobie znaleźć na początku gry. Ale przy okazji przypominam, kliknijcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie i komentujcie pod filmem, to będziemy mieli okazję sobie porozmawiać. Pokazywałem Wam już owce, czyli o takie zwierzątka kwadratowe, białe, gdzie będziemy mogli mieć baraninę. Ale można znaleźć też, zobaczcie, kury, które tutaj gdzieś się pałętają. O, są kury i z nich też można mieć jedzenie oczywiście, kurczaki po prostu, i też można wsadzić je do pieca i usmażyć. O, pszczoły, ale pszczołami się nie będziemy zajmować, bo to nie na początek przygody. Natomiast są też świnki. Są świnki, które również dają nam inny typ mięsa, który można upiec w piecu. Tak, upiec w piecu. I jeszcze są też krowy, aczkolwiek tutaj żadnych nie widzę, za to jest dużo koni też, ale konie no nie dają mięsa, nieładnie jest zabijać konie, więc konie są po to, żeby jeździć, ale trzeba mieć siodło i to też nie początek rozgrywki. Tu mamy krowy. Krowy oczywiście również można pokonać. Krowa szybciutko ucieka, sprytna jest, jak widzicie, więc trzeba się za nią trochę pogonić i daje nam też mięso i skórę. Skóra się przyda, ale też o tym nie dzisiaj. Więc jak widzicie, jest tych trochę sposobów, żeby złapać jedzenie. Można też wskoczyć do rzeki i tak samo mieczem pokonać rybki, które tam pływają. Natomiast teraz zajmiemy się tematem wioski. Zobaczcie, gdy znajdziecie wioskę, gdy macie na tyle szczęścia, to możecie ją oczywiście, brzydko mówiąc, splądrować, zobaczyć, co jest w środku. W domkach często są skrzynie, w których mamy różne fanty, no i te fanty oczywiście mocno ułatwią nam początek gry. Są też łóżka, zobaczcie, w domkach są łóżka i można takie łóżko zebrać. Jeśli nie macie farta to co do owiec, no to może uda wam się znaleźć po prostu wioskę, w której będzie jedzenie. Póki co mamy bardzo, bardzo pechową wioskę, bo nie mamy żadnych skrzyń i nie ma z czego zbierać fantów. Ale widzimy osadników i widzimy też tutaj, tak jak widzicie, snopy siana. Snopy siana Mogą też nam posłużyć za jedzenie. Za chwilę pokażę jak. Motyką można zebrać je bardzo, bardzo szybko. I patrzymy, nadal nie ma skrzyni. Zazwyczaj w wiosce jest dużo skrzyń, dużo wyposażenia, z którego możemy skorzystać. Czasem możemy trafić nawet zbroję, a jeśli nie, to chociażby jedzenie, podstawowe przedmioty. O, zobaczcie, mamy jabłuszka, mamy ziemniaki, które też można zasadzić, mamy chleb, mamy nawet książkę, więc zbieramy sobie te wszystkie fanty. Możemy też zabrać nawet samą skrzynię, żeby nam posłużyła do przetrwania, do magazynowania naszych rzeczy. Jeszcze sobie tutaj sprawdzimy. O, zobaczcie, teraz bardzo powoli idę. Właśnie, bardzo powoli idę, bo co? Bo tutaj pasek jedzenia nam się spadł do 3 jedzeń i wtedy już nie możemy biegać. Zobaczcie też, że pasek doświadczenia urósł, mamy już drugi poziom i rośnie. To będzie później potrzebne do zaklęć, do ulepszania przedmiotów. Mamy upieczoną baraninę, można ją zjeść i wtedy zobaczcie, napełnia nam się pasek jedzenia. Jak widzicie, potrzeba do tego sporo, więc tego jedzenia trzeba mieć też warto mieć dużo. Zbierzemy sobie jeszcze to i sprawdzimy te dwa ostatnie domki. Co tutaj jest? Tu nic nie ma. I tutaj też nic nie ma, więc niezbyt szczęśliwa wioska. Jeśli znajdziecie w wiosce też takie pole, to można oczywiście zebrać. O, zobaczcie, tu jest ziemniak, tu jest pszenica i być może, nie wiem czy... O, i marchewka, i jest jeszcze marchewka. Więc można też skorzystać z zasób osadników i dzięki temu rozmnożyć to na swoich polach. I gdy wrócimy w pobliże swojej wioski, to warto tutaj, znaczy wioski, naszej jaskini tutaj, która tam jest zaraz za górką, warto posadzić wszystko to, co mamy, czyli po prostu zadbać o to, żeby tego jedzenia było więcej, żeby to jedzenie się rozmnożyło i to pole sobie powiększyć. Tak jak mówiłem, możecie też wskoczyć do wody i zobaczcie, tutaj pływają sobie rybki, które też oczywiście można pokonać bez problemu mieczem. Pach, i wtedy wypadają z nich surowe ryby, które można upiec. Surowy łosoś akurat w tym przypadku. Więc warto te wszystkie fanty raz, że zasadzić, a dwa, wszystko to, co zebraliśmy, wsadzić po prostu do pieca. Czyli mamy piec i póki co nie mamy węgla, więc palimy sobie w nim drewnem, zwykłymi deskami. Na początek i to wystarczy. Przepraszam, tu do pieca dajemy, no i smażymy sobie całe to jedzenie. Smażymy sobie całe to jedzenie, a w międzyczasie też warto poszukać po prostu węgla i być może nawet żelaza, czyli zejść tutaj pod ziemię, wykopać sobie o takie schodki jeden po drugim, żeby zejść troszkę głębiej po surowce.
I zobaczcie, kopiemy sobie takie schody, aż dokopiemy się do węgla, do żelaza, do podstawowych surowców, które będą potrzebne nam do przetrwania, no bo trzeba też będzie się jakoś zabezpieczyć, zrobić tarczę, zbroję, podstawowy ekwipunek, żeby przetrwać w świecie Minecrafta. Natomiast węgiel można też znaleźć na przykład na takich odkrytych wzgórzach, więc warto może nawet poszukać na początku na zewnątrz, czy nic takiego nie macie w pobliżu. Słuchajcie, to tyle na dzisiaj w serii Minecraft dla początkujących. To już drugi odcinek. W pierwszym pokazywałem podstawowe farmy, które warto mieć na początku. Jeśli chcecie więcej takich krótkich poradników dla początkujących osób, to dajcie znać koniecznie w komentarzach. No i kliknijcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał. Widzimy się już całkiem niebawem w następnym odcinku. Na razie, cześć!